Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Przed Wami kolejne wyjątkowe auto, tym razem Audi R osiem w wersji Spyder, wersja limitowana G T. Jedyna rzecz, którą średnio naprawdę lubię w tym aucie, żeby nie stracić prawo jazdy. Bardzo nas cieszy, że tak wyjątkowy egzemplarz Audi R osiem w limitowanej wersji, bo wersja G T, e, przypominam, jest limitowana tylko do trzystu trzydziestu trzech sztuk na cały świat, czyli jest to zdecydowanie bardziej niespotykane auto na naszych drogach niż powiedzmy brat bliźniak tego auta Lamborghini Gallardo albo nowszy powiedzmy Huracan. Wersja G T charakteryzuje się też tym, że w wersji Spyder od tradycyjnego Spydera jest lżejsza o e, ponad osie-, o osiemdziesiąt pięć kilogramów. To auto przyjechało do nas tradycyjnie w celu poprawienia swoich osiągów, żeby było jeszcze szybsze. Powinniśmy mieć tutaj seryjnie około pięćset sześćdziesiąt koni i pięćset czterdzieści niutonometrów. Mnie udało się zmierzyć ponad pięćset siedemdziesiąt koni i nieco powyżej pięciuset trzydziestu niutonometrów. Zobaczymy, co uda nam się osiągnąć. A teraz chciałbym Wam pokazać, co jest sercem, e, tego auta, czyli silnik. Tak naprawdę myślę, że nie za wiele tu zobaczycie, ale chodźcie, zobaczcie. I oto serce tego wyjątkowego pojazdu. Wolnossąca jednostka V dziesięć pięć dwa pojemności. Cudowny dźwięk V dziesięć, jeszcze bez żadnych filtrów, mamy tu tylko katalizatory, więc ta jednostka brzmi naprawdę świetnie. Miałem przyjemność pracować przy takich autach, gdzie jeszcze zmienialiśmy układ wydechowy. E, wtedy to naprawdę jest już wyjątkowa muzyka dla uszu. E, w wersji Spyder tak naprawdę nie za wiele tutaj możemy zobaczyć. Widzimy tylko, e, sporych rozmiarów filtr powietrza, e, troszeczkę karbonów, e, bardzo fajny napis V dziesięć, e, F S I, bo to jest bezpo-, auto z bezpośrednim wtryskiem. Jak będziecie mieli okazję popatrzeć na taką, e, R osiem w wersji coupé, gdzie widać silnik, będziecie mogli zobaczyć, że ten silnik nie jest idealnie centralnie w tym samochodzie, tylko jest minimalnie przesunięty w lewą stronę. E, wynika to z tego, że, e, przeniesienie napędu, wał musi też dać, e, moc na, e, na przednią oś. E, z ciekawostek chcieliśmy Wam pokazać, e, jak wykonać e, prawidłowo pomiar Audi R osiem V dziesięć pierwszej generacji na, na hamowni podwoziowej Macha. E, rzadko się tak zdarza, że musimy wymontować, e, wał, który przynosi, e, napęd z silnika, tutaj akurat na, na przednią oś. E, po zdemontowaniu tego wału będziemy mieli auto tylko tylnonapędowe. E, jest to robione dlatego, żeby, e, nie uszkodzić tego przeniesienia napędu, ponieważ akurat w tej generacji pojazdu nie jest to w pełni bezpieczne, jeżeli hamujemy to auto na cztery koła, dlatego robimy je tylko tylnonapędowe i hamujemy je tylko na tył. Jesteśmy już po pomiarach auta w serii, jak również po, po modyfikacji. Bardzo fajne przyrosty, ponieważ w całym zakresie obrotów udało nam się uzyskać ponad trzydzieści niutonometrów więcej. Mamy również wzrost mocy maksymalnej do ponad sześciuset koni. Na ostatnim pomiarze mamy sześćset, sześćset cztery konie i pięćset sześćdziesiąt, niemal cztery niutonometry. Bardzo fajny przebieg momentu tej V dziesięć. Cudowny dźwięk. Oczywiście część osób powie, że trzydzieści niutonometrów więcej i trzydzieści koni więcej to, to nie jest bardzo dużo, ale nie zapominajcie, że nie jest to auto doładowane, tylko wolnossące i jest to już najmocniejsza wersja Audi V dziesięć pierwszej generacji, czyli nie mamy pięciuset dwudziestu pięciu koni, tylko seryjnie pięćset sześćdziesiąt, więc ten silnik już jest odblokowany maksymalnie przez producenta i naprawdę ciężko jest znaleźć rezerwy dodatkowej mocy w tym aucie. Miałem przyjemność już wcześniej pracowania przy takim aucie, gdzie dodatkowo zmienialiśmy układ wydechowy i stosowaliśmy troszeczkę inny dolot. Wtedy udało nam się przekroczyć barierę sześciuset dwudziestu koni, więc myślę, że przy tym aucie, gdybyśmy zmienili jeszcze właśnie ten dolot i, i wydech, mielibyśmy też ponad sześćset dwadzieścia koni. Oczywiście te pomiary są wykonywane na, na paliwie dziewięć osiem w tym przypadku. Często korzystamy też z setki, ponieważ ona jest lepsza, ale w tym przypadku klient będzie jeździł tylko na dziewięć osiem, czasami będzie lał setkę, więc musieliśmy to zrobić w stu procentach bezpiecznie do paliwa dziewięćdziesiąt osiem. Więc mnie ten wynik naprawdę bardzo satysfakcjonuje. W takim aucie ponad sześćset koni, ponad pięćset sześćdziesiąt niutonometrów, to, to naprawdę jest świetnie. To są takie wartości, które mamy w najnowszej generacji Audi R osiem czy, czy Lamborghini Huracana. Zmieniliśmy troszeczkę scenerię, która zdecydowanie bardziej pasuje do tego wyjątkowego auta. Na pewno, jak wcześniej mogliście zauważyć, jest to wersja Spyder. Chcieliśmy wykorzystać tak piękną pogodę. I w tej pięknej scenerii chciałem Wam troszeczkę opowiedzieć, czym wersja G T różni się od standardowej. Z przodu możecie zauważyć takie dodatkowe loteczki tutaj po bokach zderzaka z włókna węglowego, nowy splitter, E, bardzo fajnie zgrywa się z całością. Przesuwając się dalej, widzimy e, zaciski hamulcowe w bardzo czer- w czerwonym kolorze, takim anodyzowanym. Bardzo fajnie to wygląda. Dodatkowo e, na błotniku napis G T również w tym kolorze, który pokazuje ma, nam, że mamy do czynienia z wyjątkową wersją niestandardowego Spyderem. E, to auto nosi numer dwieście dziewięćdziesiąt trzysta trzydzieści trzy. E, przesuwając się dalej, obudowy lusterka również z włókna węglowego i to, co bardzo fajnie widać, jak to auto jedzie. Normalnie przednie słupki, tak zwane A, mamy w kolorze aluminiowym. Tutaj również są wykonane z włókna węglowego, co, co świetnie wygląda, szczególnie przy tym, e, niesamowitym kolorze, e, białym macie. Naprawdę, e, rewelacyjnie, rewelacyjnie to pasuje do całości. Zapraszam Was teraz do tyłu. Z tyłu również nie zapomniano o tym, aby to auto prezentowało się zdecydowanie lepiej niż standardowa wersja R osiem. Tylne skrzela mamy również wykonane z włókna węglowego, gdzie standardowo mamy je w srebrnym kolorze, tak jak tutaj, e, wlew paliwa. E, przez te skrzela wydobywa się gorące powietrze, e, z komory silnika, a nie zapominajcie, że tutaj mamy świetną jednostkę V dziesięć, która cudownie brzmi. E, pięć przecinek dwa litra i w tym momencie już ponad sześćset koni. Dodatkowo w wersji G T mamy bardzo fajny karbonowy spoiler, e, który znacznie poprawia linię tego nadwozia. No i z tyłu mamy też, e, dyfuzor, e, również wykonany z włókna węglowego i czarne, bardzo fajne końcówki układu wydechowego. Fajniejsza chyba rzecz w tym aucie, bo dźwięk V dziesięć jest jednym z moich ulubionych. Mam nadzieję, że waszym też. Dajcie może znać w komentarzu, e, które silniki najbardziej, e, lubicie, jeśli chodzi o dźwięk. Dla mnie V dziesięć jest jednym z naprawdę z najciekawszych. Zapraszamy do środka. E, tutaj również mamy sporo bardzo fajnych akcentów. E, nie zapomniano o tym, żeby t-, wnętrze tego auta również wyróżniało się od standardowej wersji. E, zacznijmy od dźwigni zmiany biegów. Ona jest bardzo fajna. Góra jest wykonana, e, z aluminium, e, dół z włókna węglowego. Każdy egzemplarz ma swój numer. W tym egzemplarzu, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy numer dwieście dziewięćdziesiąt z trzystu trzydziestu trzech. E, sporo włókna węglowego, takie tutaj E, osłony zegarów są wykonane z włókna węglowego, obudowa hamulca ręcznego również z włókna węglowego, tutaj tunel środkowy również z włókna węglowego, więc jak widzicie, włókno węglowe króluje w tym aucie. E, hamulec, dźwignia hamulca ręcznego wykonana z alkantary i tak naprawdę fajnie by też było, ja akurat osobiście bardzo lubię, jak również kierownica, e, ta część, którą trzymamy, jest wykonana również z alkantary, wtedy mamy fajniejszy feeling, jeśli chodzi o czucie tego auta.
E, w tym przypadku mamy e, skórzaną. E, ma to też swoje plusy. W wersji Spyder jest to łatwiejsze w utrzymaniu, bo wiadomo, zostawimy takie auto zaparkowane bez dachu, więc sporo tego kurzu się zbiera, więc jest to wygodniejsze w utrzymaniu, ale z drugiej strony dla prowadzenia fajniej by było mieć to wykonane e, z alkantary. No i jak spojrzymy przed siebie, mamy świetne zegary. E, standardowo one są e, czarne. Tutaj mamy w wersji białej, mamy również napis R osiem G T i na obrotomierzu V dziesięć, żebyśmy nie zapomnieli, z jak wspaniałą jednostką mamy do czynienia. A pewnie większość z Was oczekuje, że zrobimy jakieś super nagrania, przyspieszeń, czegoś. Ale nie do końca o to też chodzi w każdym naszym projekcie. Oczywiście tutaj założeniem tego projektu było zwiększenie mocy. To nam się oczywiście udało, mamy ponad sześćset koni, ale przy tak pięknej pogodzie e, aż żal jest nie wykorzystać, ściągając dach, spokojnie podelektować się e, pięknym brzmieniem V dziesięć. O, e, fantastyczne redukcje. E, mamy tutaj taki fajny bulwarek, nazwijmy to bulwarek w środzie. Dźwięk jest super, V dziesięć, możemy sobie troszeczkę... Jedyna rzecz, którą średnio naprawdę lubię w tym aucie, e, to jest skrzynia R-Tronic. E, tak jak na pewno teraz zauważyliście, przy zmianie biegów e, to auto jest naprawdę, znaczy skrzynia biegów jest naprawdę bardzo agresywna. Bo tak naprawdę to jest manual, który ma hydraulikę, która zmienia biegi i to jest jedyna rzecz, e, która przeszkadza mi troszeczkę w tym aucie. Więc jeżeli ktoś myśli o zakupie e, Audi R osiem V dziesięć e, pierwszej generacji, bo to jest e, nawet ta pierwsza generacja dla mnie jest świetna, e, to na końcu produkcji wychodziły auta, e, które miały skrzynię siedmiobiegową S-Tronic, czyli taką dwusprzęgłową, e, bardziej nowoczesną i ta skrzynia już jest naprawdę świetna. E, fajnie się z tym jedzie, przyjemnie, przyjemnie zmienia biegi. Tutaj oczywiście też jest ok, w momencie, kiedy sobie właśnie jedziemy spokojnie, przerzucamy te biegi, ale w momencie, kiedy chcemy troszeczkę szybciej pojechać, to ta skrzynia biegów troszeczkę przeszkadza. E, w momencie, kiedy jedziemy bardzo agresywnie, to nie jest źle, bo jesteśmy w stanie się przygotować e, do tych zmian. O, zredukujemy sobie, poczekamy chwileczkę, wtedy możemy przekładać, <laughs> ale ta zmiana na wyższy bieg jest naprawdę mega agresywna, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Nie jest to jakaś mega wada, no ale troszeczkę mi to przeszkadza. V dziesięć, wolno ssąca, pięć przecinek dwa litra, ponad sześćset koni, ponad pięćset siedemdziesiąt niutonometrów. A naprawdę daje radę.
E, możemy sobie spokojnie podróżować, tak jak teraz, w granicach e, trzydziestu na godzinę. Dodajemy troszeczkę gazu. Świetna reakcja na gaz. E, nie będziemy w tym aucie mierzyli przyspieszeń, e, ponieważ nie chcę eksploatować bardzo tej skrzyni biegów. I nie zawsze chodzi o czysty performance. Akurat w tym projekcie e, oczywiście robiliśmy, tak jak wspomniałem, więcej mocy, ale tu chodzi o fun, o to, żeby mieć przyjemność z tej jazdy, o to, żeby ta reakcja na gaz jeszcze się poprawiła. No i mamy mega frajdę z tej wolnossącej V dziesięć. E, piękny dźwięk silnika, a, piękna linia auta, świetny kolor, zachód słońca, czego chcieć więcej, tylko się delektować. Okay. Jest jeszcze jedna rzecz w tym aucie, na którą trzeba bardzo uważać. To auto jest tak cudowne, tak pięknie brzmi, że troszeczkę prowokuje do szybkiej jazdy, a <laughs> więc trzeba mieć dużo samodyscypliny w sobie, żeby nie stracić prawo jazdy. No bo jak tu nie korzystać z takiej V dziesięć? I to wszystko, co możemy zrobić w terenie zabudowanym. Nie no, no mega fan, no mega fan. Okej. Okay. Skupmy się. E. Jeszcze jedno przyspieszonko. Nie no, posłuchajcie tej V dziesięć. To jest coś pięknego. E, można by tak korzystać z tej muzyki godzinami. Uśmiech sam, sam pojawia się na twarzy, chyba wszystkich. No ale niestety muszę oddać to auto właścicielowi. Byłoby mi niezmiernie miło, jakbyście zostawili suba, a dali łapkę w górę. E, wtedy my postaramy się wygospodarować troszeczkę więcej czasu, robić więcej e, fajnych filmów z tymi projektami, które przygotowujemy, e, bo naprawdę to, co widzicie na naszym kanale, to jest tylko ułamek tego, czym tak naprawdę na co dzień się zajmujemy, e, ponieważ niewielu widzów zdaje sobie z tego sprawę. Żeby przygotować takie nagranie jak teraz, to jest naprawdę kilka godzin jazdy, e, sporo ujęć i na końcu zostaje kilka minut, e, koniec tych przyjemności. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!